Witam serdecznie. Jest to bardzo ważna informacja skierowana do wszystkich moich widzów, subskrybentów i kogokolwiek, kto w jakimkolwiek czasie kliknie w ten film i go obejrzy. Otóż chciałem Was poinformować, że jest bardzo ważnym dla każdego z Was, prędzej czy później, aby zostać wpisanym każdy z Was jako żywa istota, żywy człowiek, do Księgi Żywych Istot, żywych ludzi, która znajduje się, ta księga, w Stolicy Apostolskiej i obecnie urzędujący papież dokonuje różnych wpisów do różnych ksiąg, które są pod jego pieczą i jest to zakres jego codziennych obowiązków i tak dalej, aby dokonywać wpisów do Księgi Żywych. Więc do momentu, załóżmy, kiedy wy osobiście nie zostaniecie wpisani do Księgi Żywych, to oznacza, że jesteście, tak potocznie mówiąc, trupami. Jeszcze raz. To jest coś ważnego, więc proszę się skupić. Mniej więcej system jest tak skonstruowany, że dopóki nie zostaniecie wpisani do Księgi Żywych Istot, ludzi, która znajduje się w Rzymie, w Watykanie, i papieże dokonują wpisów do tej księgi, to zgodnie z różnymi tutaj prawami na tej planecie, w obecnym systemie, to system traktuje was jak istoty nieżywe. Tak mówię bardzo potocznie i nie wiem, czy jest zrozumiałe, więc musicie być wpisani do Księgi Żywych. Zrozumcie to, dzięki.